Ja miałem nagrać Revisit Opona Play. No i co? I nie zrobiłem. Minęło kilka miesięcy i dni, aż mi się udało przypomnieć. Chciałem napisać, nie wiem, Opona Archive, nie, Opona Play Archive. Nie znalazłem. Zapomniałem, że ta nazwa to musi być Opona Archives, a ja tu napisałem Opona Play Archive. I tyle. Ale wracając do tego. Wow, teraz to usłyszałem. Przed 3 miesiącach. Czekajcie, 3, czyli... Ta. Mam rację. 3 miesiące minęły. Jak ja to usłyszałem, dostał pracę, pieniążki będzie miał za niedługo. No. Pieniążki, będzie figurki Miku. Cały dom będą ze całymi figurkami Miku. To jest bardzo interesujące oraz, nie wiem, plakatkę, czyli nie wiem. Kurwa, jak to było? Plakat. I jeszcze, nie wiem, podkładkę i jeszcze cały setup z Hatsune Miku. Ale okej. Oraz jak ja usłyszałem głos. Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Dobra, walić to, ta burza, nie burza. Ja chciałem tylko tutaj dać znać.
No coś się zmieniło. Ale dalej mam nerwicę i czekam, aż ja dostanę bana, a później przestanę nagrywać, a potem banie to <laughs> będę wszystkich przepraszał. Tak. Czekam na bana i wtedy to mogę przeprosić wszystkich za to, że jestem na serio pierdolniętą osobą. To znaczy, nie, nie jestem pierdolniętą osobą, po prostu taki trolek hi hi hi. A jeszcze widać, że będzie robił livestream, to znaczy to już minęło 3 miesiące i nie złapałem tego livestreamu. Nie spotkałem się z nim, no bo kurwa, nie miałem czasu, bo kurwa, to było we wrześniu, to było podczas jak ja miałem kurwa głęboką depresję, czyli nie wiem, dłuższa depresja samotności.
I niestety żyje. Jak kurwa widziałem jakieś filmiki, nie, jak chłop nie zastrzelił strzelbą w głowę. I to są ludzie z LGBT. I to jest Fatherless and Clueless. Okej. To by było na tyle. No to tu już widać, że coś się zmieniło. 3 miesiące po tym. Ciekawe, czy będzie nowy rok livestream ze Skurczem. To by było coś ciekawe. A i jeszcze przegapiłem chyba stream od Skurcza, ale chuj z tym. Kiedyś to było tak, że gadaliśmy ze sobą, a teraz to już chuj. Chuj, wyszedłem kurwa w debila. Ale i tak mam gdzieś. Ale pamiętam wszystko. Moją działalność. To znaczy nielegalną działalność na YouTubie. Ale chuj. Teraz to już nie wiem, co ja gadam, ale pierdolę to. Po prostu nie wiem. To już jest dziwne. Dobra, już kończę to nagranie. No to wszystko się, to znaczy u niego to już się coś zmieniło i dalej żyje, tylko ma pracę. Zaczekam, aż on, nie wiem, nagra specjalny filmik, jak pokaże swój, nie wiem, gaming setup i te całe figurki z tego Hatsune Miku i te plakaty oraz mousepada oraz całe te kartki z Hatsune Miku przyklei na ścianę. To by było coś bardzo ciekawe. Dobra, już kończę ten nagranie, no to nara.